Wyobraź sobie miejsce, gdzie znajdziesz siłę i mądrość, aby z pewnością i spokojem stawiać czoła codziennym wyzwaniom. Miejsce, gdzie każdy film jest bramą do świata praktycznej i inspirującej wiedzy, opartej na odwiecznych naukach stoicyzmu. Właśnie to oferuje nasz kanał. Tutaj każda lekcja to szansa na transformację Twojego życia, na kultywowanie odpornej postawy i znalezienie spokoju pośród chaosu. Stoicyzm, ze swoją ponadczasową mądrością, uczy, jak żyć pełnią życia, nie poddając się nieuniknionym wzlotom i upadkom. Na naszym kanale zyskasz dostęp do lekcji, które wykraczają daleko poza teorię. Każdy film jest starannie przygotowany, aby nie tylko informować, ale także poruszać serce i umysł, budząc w tobie głęboką chęć zastosowania tych praktyk w codziennym życiu. Z każdą nową lekcją poczujesz się silniejszy, bardziej skoncentrowany i lepiej przygotowany na stawianie czoła wszelkim sytuacjom. Tym, co naprawdę wyróżnia nasz kanał, jest zaangażowanie w autentyczność i głębię. Nie oferujemy szybkich, powierzchownych rozwiązań. Zamiast tego, prowadzimy Cię w podróży ku samopoznaniu i rozwojowi osobistemu, gdzie każdy krok opiera się na stoickich zasadach, sprawdzonych na przestrzeni wieków. Z każdym filmem zbliżasz się o krok do osoby, którą zawsze chciałeś być, odpornej, skupionej i w harmonii z samą sobą. Jeśli to jeszcze nie wystarczy, wyobraź sobie, że te lekcje otrzymujesz w sposób wciągający i inspirujący, który sprawia, że chcesz wracać po więcej co tydzień. Filmy są zaprojektowane nie tylko po to, aby edukować, ale także inspirować, motywować i zachęcać Cię do kontynuowania tej ścieżki transformacji. Każde obejrzenie to inwestycja w siebie, świadomy wybór, by stać się lepszą wersją siebie, prowadzoną przez mądrość, która już udowodniła swoją wartość na przestrzeni dziejów. Jeśli szukasz czegoś więcej niż tylko nauki, jeśli chcesz naprawdę żyć zgodnie z naukami stoicyzmu i odmienić swoje życie, ten kanał jest dla Ciebie. Każdy film to okazja do rozwoju, szansa na połączenie się z czymś większym i głębszym. Nie trać więcej czasu. Zasubskrybuj teraz i rozpocznij swoją podróż ku pełniejszemu, zrównoważonemu i bardziej znaczącemu życiu. Tutaj nie tylko oglądasz filmy, tutaj się zmieniasz. Zaufaj naturze, pozwól rzeczom się wydarzyć. Zaufanie do natury to fundamentalna zasada stoicyzmu, która uczy nas, że świat ma swoje naturalne rytmy i porządek, których nie możemy w pełni kontrolować. Kiedy przestajesz walczyć z rzeczywistością i pozwalasz rzeczom wydarzyć się w swoim tempie, zyskujesz spokój i harmonię. Zaufanie naturze to zaakceptowanie, że nie wszystko zależy od nas i że często najlepsze, co możemy zrobić, to dostosować się do biegu wydarzeń.
Wyobraź sobie, jak wyglądałoby życie, gdybyś przestał naciskać na to, co nie zależy od ciebie. Przestajesz stawiać opór zmianom i uczysz się płynąć z prądem, zamiast próbować zmieniać bieg rzeki. Dzięki temu doświadczasz mniejszego stresu i frustracji, a jednocześnie zyskujesz większą elastyczność i zdolność adaptacji. Twoje życie staje się bardziej płynne, a ty odnajdujesz w sobie wewnętrzny spokój. Zaufanie naturze oznacza również uznanie, że wszystko ma swoje miejsce i czas. W chwilach, gdy rzeczy wydają się nie układać, przypominasz sobie, że jest to tylko część większego procesu, który ostatecznie doprowadzi cię do miejsca, w którym powinieneś być. Zamiast walczyć z przeciwnościami, przyjmujesz je jako element naturalnego porządku rzeczy, co pozwala ci na głębsze zrozumienie i akceptację. Wyobraź sobie sytuację, w której nie możesz znaleźć pracy pomimo wielu prób. Zamiast wpadać w panikę, decydujesz się zaufać naturze. Wierzysz, że odpowiednia okazja nadejdzie w swoim czasie, a w międzyczasie korzystasz z okazji do rozwoju i nauki. Gdy pojawia się odpowiednia praca, czujesz się przygotowany i pełen energii, a twoja cierpliwość zostaje nagrodzona. Zaufanie naturze to nie tylko strategia przetrwania, ale także sposób na głębsze zrozumienie siebie i otaczającego cię świata. Kiedy przestajesz walczyć z tym, czego nie możesz zmienić, odkrywasz nowe sposoby na cieszenie się życiem i znajdowanie radości w chwilach, które wcześniej mogły wydawać się trudne. To podejście przynosi ci spokój ducha i pozwala na życie w harmonii z otaczającym cię światem. Pozwól innym być sobą. Pozwolenie innym na bycie sobą to klucz do budowania zdrowych i autentycznych relacji. Stoicyzm uczy nas, że nie możemy kontrolować innych ludzi i ich zachowań, ale możemy kontrolować naszą reakcję na nich. Kiedy akceptujesz innych takimi, jakimi są, zamiast próbować ich zmieniać, tworzysz przestrzeń dla wzajemnego zrozumienia i szacunku. Pozwalanie innym być sobą to dar, który dajesz zarówno im, jak i sobie. Wyobraź sobie, że przestajesz próbować zmieniać bliską osobę, która ma inne poglądy lub nawyki niż ty. Zamiast tego, akceptujesz jej unikalność i różnice, co pozwala wam obojgu na głębszą więź i wzajemne zrozumienie. Dzięki temu tworzysz relację opartą na autentyczności, a nie na próbach dostosowywania drugiej osoby do własnych oczekiwań. To z kolei prowadzi do większej harmonii i szczęścia w waszych wspólnych chwilach. Pozwolenie innym na bycie sobą oznacza również, że nie nosisz ciężaru prób zmieniania innych. Zamiast tego, koncentrujesz się na własnym rozwoju i akceptacji tego, co nie jest w twojej mocy do zmiany.
To podejście przynosi ci wewnętrzny spokój, ponieważ przestajesz marnować energię na walkę z tym, czego nie możesz kontrolować. Relacje stają się łatwiejsze, gdy nie oczekujesz, że inni będą zachowywać się według twojego scenariusza. Wyobraź sobie spotkanie z przyjacielem, który ma inne podejście do życia niż ty. Zamiast próbować go przekonywać do swoich racji, decydujesz się po prostu słuchać i akceptować jego perspektywę. Wasza rozmowa staje się głębsza, a ty odkrywasz, że różnice mogą być źródłem wzbogacenia, a nie konfliktu. Dzięki temu zyskujesz nową perspektywę i większe zrozumienie dla drugiej osoby. Pozwalanie innym być sobą to nie tylko wyraz szacunku, ale także sposób na budowanie głębszych i bardziej autentycznych relacji. Kiedy akceptujesz innych takimi, jakimi są, tworzysz środowisko, w którym zarówno ty, jak i inni możecie rozwijać się i być sobą bez obaw o ocenę czy krytykę. To podejście przynosi spokój i radość z bycia wśród ludzi, którzy są dla ciebie ważni. Zaufaj procesowi. Zaufanie procesowi to umiejętność akceptacji tego, że nie wszystko dzieje się natychmiast i że każdy krok, który podejmujesz, prowadzi cię do celu. Stoicyzm uczy nas, że cierpliwość i wytrwałość są kluczowe w dążeniu do naszych marzeń i celów. Zamiast forsować rzeczy, które nie są jeszcze gotowe, uczysz się czekać i doceniać każdy etap podróży. Zaufanie procesowi oznacza wiarę, że wszystko, co robisz, ma sens i przyniesie owoce w odpowiednim czasie. Wyobraź sobie, że pracujesz nad ważnym projektem, który wymaga dużo czasu i wysiłku. Zamiast frustrować się, że rezultaty nie są widoczne od razu, decydujesz się zaufać procesowi. Skupiasz się na każdym kroku, wykonując go z pełnym zaangażowaniem, wiedząc, że każda drobna czynność przybliża cię do osiągnięcia celu. Dzięki temu nie tylko zyskujesz większy spokój, ale także odkrywasz, że sama podróż jest równie ważna jak jej cel. Zaufanie procesowi to także umiejętność zaakceptowania niepowodzeń jako naturalnej części drogi do sukcesu. Zamiast się poddawać, widzisz w nich okazję do nauki i dalszego rozwoju. Każde potknięcie traktujesz jako lekcję, która wzmacnia cię i pomaga iść dalej. Z czasem, dzięki tej postawie, odkrywasz, że proces, choć czasem trudny, jest źródłem twojej siły i mądrości. Wyobraź sobie sportowca, który trenuje na maraton. Każdy dzień treningu to mały krok w długiej podróży do osiągnięcia formy i wytrzymałości. Zamiast forsować swoje ciało ponad miarę, sportowiec ufa procesowi, stopniowo budując swoje możliwości. Kiedy nadchodzi dzień maratonu, jest gotowy, a sukces jest owocem wielu tygodni cierpliwego wysiłku i zaufania do procesu.
Zaufanie procesowi to umiejętność, która przynosi spokój i wytrwałość w dążeniu do celów. Kiedy przestajesz forsować rzeczy, które jeszcze nie są gotowe, zyskujesz czas na refleksję, naukę i rozwój. To podejście pozwala ci cieszyć się każdym etapem podróży i odnajdywać radość w drodze, a nie tylko w dotarciu do celu. Pozwól emocjom przepływać bez oporu. Pozwalanie emocjom przepływać bez oporu to klucz do zdrowia psychicznego i emocjonalnego. Stoicyzm uczy nas, że emocje są naturalną częścią ludzkiego doświadczenia i nie należy ich tłumić ani ignorować. Zamiast tego, warto pozwolić im przepływać, obserwować je i akceptować. Kiedy przestajesz walczyć z emocjami, zyskujesz większy spokój i zrozumienie siebie. Pozwalanie emocjom przepływać bez oporu to umiejętność, która przynosi wewnętrzną równowagę. Wyobraź sobie, że doświadczasz silnego uczucia gniewu lub smutku. Zamiast tłumić te emocje lub udawać, że ich nie ma, decydujesz się je zaakceptować. Pozwalasz sobie na ich odczuwanie, jednocześnie obserwując, co się dzieje w twoim wnętrzu. Dzięki temu odkrywasz, że emocje, choć intensywne, przemijają, a ty zyskujesz głębsze zrozumienie swoich reakcji i potrzeb. Pozwalanie emocjom przepływać bez oporu to również sposób na uniknięcie kumulacji napięcia i stresu. Kiedy tłumisz emocje, gromadzą się one w twoim ciele i umyśle, prowadząc do problemów zdrowotnych i emocjonalnych. Zamiast tego, uczysz się uwalniać emocje w sposób zdrowy i kontrolowany. Dzięki temu twoje ciało i umysł pozostają w równowadze, a ty czujesz się bardziej spokojny i zrelaksowany. Wyobraź sobie artystę, który tworzy dzieło inspirowane swoimi emocjami. Zamiast tłumić to, co czuje, pozwala emocjom płynąć swobodnie, przekładając je na swoje dzieło. Dzięki temu nie tylko tworzy coś pięknego, ale także znajduje sposób na wyrażenie siebie i przetworzenie swoich uczuć. Jego sztuka staje się sposobem na zrozumienie siebie i komunikację z innymi. Pozwalanie emocjom przepływać bez oporu to nie tylko technika radzenia sobie z trudnymi uczuciami, ale także sposób na głębsze zrozumienie siebie. Kiedy akceptujesz swoje emocje, zyskujesz większą samoświadomość i umiejętność radzenia sobie z wyzwaniami życia. To podejście przynosi wewnętrzny spokój i pozwala na życie w zgodzie z samym sobą. Nie forsuj zmian, akceptuj i adaptuj się. Nie forsowanie zmian, lecz akceptacja i adaptacja to zasada, która pozwala na życie w harmonii z otaczającym nas światem.
Stoicyzm uczy nas, że nie możemy kontrolować wszystkiego, co dzieje się wokół nas, ale możemy kontrolować naszą reakcję na to. Zamiast walczyć z rzeczywistością, uczymy się ją akceptować i dostosowywać się do niej. Nieforsowanie zmian oznacza, że przestajesz marnować energię na walkę z tym, czego nie możesz zmienić, i zamiast tego skupiasz się na adaptacji i poszukiwaniu rozwiązań. Wyobraź sobie, że stajesz przed sytuacją, której nie możesz zmienić, na przykład trudnym współpracownikiem. Zamiast próbować go zmieniać lub forsować swoje zdanie, decydujesz się na akceptację sytuacji i dostosowanie swojego podejścia. Uczysz się, jak współpracować w sposób, który minimalizuje konflikty i maksymalizuje efektywność. Dzięki temu nie tylko unikasz frustracji, ale także zyskujesz szacunek i zrozumienie w miejscu pracy. Nieforsowanie zmian to także sposób na rozwijanie swojej elastyczności i zdolności adaptacyjnych. W obliczu nieprzewidzianych okoliczności, zamiast wpadać w panikę, uczysz się dostosowywać swoje plany i podejście. To podejście przynosi ci większą pewność siebie i spokój, ponieważ wiesz, że niezależnie od tego, co się wydarzy, potrafisz się dostosować i znaleźć wyjście z sytuacji. Wyobraź sobie sytuację, w której planowałeś ważne wydarzenie, ale nagle wszystko się zmienia. Zamiast frustrować się i próbować na siłę przywrócić pierwotny plan, decydujesz się dostosować. Zmieniasz swoje podejście, szukasz alternatywnych rozwiązań i dostosowujesz się do nowej sytuacji. Dzięki temu wydarzenie się udaje, a ty zyskujesz doświadczenie i pewność, że potrafisz radzić sobie z nieprzewidzianymi zmianami. Nie forsowanie zmian, lecz akceptacja i adaptacja to umiejętność, która przynosi spokój i harmonię w życiu. Kiedy przestajesz walczyć z rzeczywistością i uczysz się dostosowywać, odkrywasz nowe możliwości i sposoby na radzenie sobie z wyzwaniami. To podejście przynosi ci wewnętrzną równowagę i pozwala na życie w zgodzie z otaczającym cię światem. Odpuszczaj to, czego nie możesz kontrolować. Odpuszczanie tego, czego nie możesz kontrolować, to fundamentalna zasada stoicyzmu, która przynosi wewnętrzny spokój i wolność. Stoicyzm uczy nas, że nie mamy pełnej kontroli nad wszystkim, co dzieje się wokół nas, ale możemy kontrolować nasze reakcje i podejście do tych sytuacji. Kiedy przestajesz trzymać się rzeczy, których nie możesz zmienić, zyskujesz przestrzeń na koncentrację na tym, co naprawdę zależy od ciebie. Odpuszczanie to sztuka, która przynosi ulgę i pozwala na życie w zgodzie z samym sobą.
Wyobraź sobie, że jesteś w sytuacji, w której nie masz wpływu na wynik, na przykład w czasie burzy. Zamiast martwić się i panikować, decydujesz się odpuścić. Akceptujesz, że nie możesz zmienić pogody, ale możesz kontrolować swoje nastawienie i reakcje. Zamiast się stresować, skupiasz się na tym, co możesz zrobić, na przykład zabezpieczyć swoje otoczenie i znaleźć bezpieczne schronienie. Dzięki temu zyskujesz spokój i poczucie kontroli nad swoim życiem, mimo niekontrolowanych okoliczności. Odpuszczanie to także sposób na uniknięcie niepotrzebnego stresu i napięcia. Kiedy trzymasz się rzeczy, których nie możesz zmienić, gromadzisz w sobie frustrację i negatywne emocje. Zamiast tego, uczysz się odpuszczać i akceptować rzeczy takimi, jakimi są. To podejście przynosi ci ulgę i pozwala na życie w większym spokoju i harmonii. Twoje ciało i umysł odpoczywają, a ty zyskujesz nową perspektywę na życie. Wyobraź sobie, że stoisz w korku, a czas ucieka. Zamiast irytować się i tracić cierpliwość, decydujesz się odpuścić. Akceptujesz fakt, że nie masz kontroli nad ruchem drogowym, ale możesz kontrolować swoje nastawienie. Włączasz ulubioną muzykę lub audiobooka i wykorzystujesz ten czas na relaks i refleksję. Dzięki temu sytuacja, która mogła być źródłem stresu, staje się okazją do odpoczynku i zresetowania umysłu. Odpuszczanie tego, czego nie możesz kontrolować, to umiejętność, która przynosi wewnętrzny spokój i wolność. Kiedy przestajesz trzymać się rzeczy, które są poza twoją kontrolą, odkrywasz nowe możliwości i sposoby na cieszenie się życiem. To podejście pozwala ci na życie w większym spokoju i harmonii, a także na koncentrację na tym, co naprawdę zależy od ciebie. Słuchaj swojego wewnętrznego głosu. Słuchanie swojego wewnętrznego głosu to klucz do autentycznego życia i podejmowania decyzji zgodnych z twoimi wartościami. Stoicyzm uczy nas, że w każdej sytuacji mamy w sobie mądrość i intuicję, które mogą nas prowadzić, jeśli tylko nauczymy się ich słuchać. Zamiast podążać za zewnętrznymi wpływami i opiniami, warto skierować uwagę na swoje wnętrze i zaufać temu, co podpowiada nam nasza intuicja. Słuchanie swojego wewnętrznego głosu to umiejętność, która przynosi klarowność i pewność w podejmowaniu decyzji. Wyobraź sobie, że stajesz przed ważnym wyborem, który może wpłynąć na twoje życie. Zamiast polegać tylko na radach innych lub na tym, co jest popularne, decydujesz się wsłuchać w siebie. Zadajesz sobie pytanie, co jest zgodne z twoimi wartościami i co naprawdę czujesz w tej sytuacji. Dzięki temu podejmujesz decyzję, która jest autentyczna i zgodna z tobą, a nie tylko z oczekiwaniami innych. To przynosi ci spokój i pewność, że postępujesz zgodnie z sobą.
Słuchanie swojego wewnętrznego głosu to także sposób na unikanie rozproszenia i chaosu w życiu. W dzisiejszym świecie jesteśmy bombardowani informacjami, opiniami i wpływami z różnych źródeł. Zamiast poddawać się temu szumowi, warto nauczyć się odróżniać to, co naprawdę ważne, od tego, co jest tylko hałasem. Skupiając się na swoim wewnętrznym głosie, zyskujesz klarowność i spokój, a także umiejętność podejmowania decyzji, które są zgodne z twoimi wartościami. Wyobraź sobie, że jesteś w sytuacji, w której wiele osób próbuje cię przekonać do swojego punktu widzenia. Zamiast ulegać presji, decydujesz się wsłuchać w siebie. Zadajesz sobie pytanie, co naprawdę czujesz i co jest zgodne z twoimi wartościami. Dzięki temu podejmujesz decyzję, która jest zgodna z tobą, a nie tylko z oczekiwaniami innych. To przynosi ci spokój i pewność, że postępujesz zgodnie z sobą. Słuchanie swojego wewnętrznego głosu to umiejętność, która przynosi klarowność, pewność i autentyczność w życiu. Kiedy nauczysz się wsłuchiwać w siebie, odkryjesz, że masz w sobie mądrość i intuicję, które mogą cię prowadzić przez życie. To podejście przynosi ci wewnętrzny spokój i pewność, że podejmujesz decyzje zgodne z twoimi wartościami i przekonaniami. Akceptuj niepewność i zmienność życia. Akceptacja niepewności i zmienności życia to klucz do znalezienia spokoju i stabilności w świecie pełnym nieprzewidywalnych wydarzeń. Stoicyzm uczy nas, że życie jest nieustannie zmienne, a pewność i stałość są tylko iluzją. Zamiast walczyć z tym, co nieznane, uczymy się akceptować niepewność jako naturalną część życia. Akceptacja zmienności przynosi nam spokój i pozwala na elastyczne reagowanie na to, co przynosi los. Wyobraź sobie, że stoisz przed nieznanym wyzwaniem, na przykład przed nową pracą lub przeprowadzką do innego miasta. Zamiast obawiać się i unikać tego, co nieznane, decydujesz się zaakceptować niepewność. Rozumiesz, że zmienność jest częścią życia, a każde nowe doświadczenie niesie ze sobą możliwość rozwoju i nauki. Dzięki temu podejściu podchodzisz do wyzwania z otwartością i gotowością na to, co przyniesie. Akceptacja niepewności to także sposób na unikanie niepotrzebnego stresu i napięcia. Kiedy próbujesz kontrolować wszystko, co się dzieje, narażasz się na frustrację i lęk. Zamiast tego, uczysz się odpuszczać i akceptować, że nie wszystko jest w twoich rękach.
To przynosi ci spokój i pozwala na życie w większej harmonii z rzeczywistością. Twoje ciało i umysł odpoczywają, a ty zyskujesz nową perspektywę na życie. Wyobraź sobie sytuację, w której stajesz przed nieprzewidywalnym zdarzeniem, na przykład nagłą zmianą planów. Zamiast stresować się i próbować na siłę przywrócić pierwotny plan, decydujesz się zaakceptować sytuację. Rozumiesz, że życie jest pełne zmienności, a ty masz w sobie siłę, by dostosować się do tego, co przynosi los. Dzięki temu zyskujesz spokój i elastyczność, a także zdolność do radzenia sobie z nieprzewidzianymi okolicznościami. Akceptacja niepewności i zmienności życia to umiejętność, która przynosi spokój i stabilność w świecie pełnym nieprzewidywalnych wydarzeń. Kiedy uczysz się akceptować zmienność jako naturalną część życia, odkrywasz nowe możliwości i sposoby na cieszenie się życiem. To podejście pozwala ci na życie w większym spokoju i harmonii, a także na elastyczne reagowanie na to, co przynosi los. Utrzymuj równowagę między działaniem a odpoczynkiem. Utrzymanie równowagi między działaniem a odpoczynkiem to klucz do zdrowego i spełnionego życia. Stoicyzm uczy nas, że zarówno praca, jak i odpoczynek są niezbędne do zachowania równowagi i harmonii w życiu. Zbyt duża ilość pracy prowadzi do wyczerpania i stresu, podczas gdy zbyt duża ilość odpoczynku może prowadzić do lenistwa i braku motywacji. Utrzymanie równowagi to umiejętność, która pozwala na skuteczne zarządzanie swoim czasem i energią. Wyobraź sobie, że jesteś w trakcie intensywnego projektu w pracy. Zamiast pracować bez przerwy i narażać się na wyczerpanie, decydujesz się regularnie robić przerwy na odpoczynek. Zrozumiesz, że odpoczynek nie jest stratą czasu, ale inwestycją w twoją produktywność i kreatywność. Dzięki temu podejściu jesteś w stanie pracować efektywnie, a jednocześnie dbasz o swoje zdrowie i samopoczucie. Utrzymanie równowagi między działaniem a odpoczynkiem to także sposób na zapobieganie wypaleniu zawodowemu i stresowi. Kiedy pracujesz bez przerwy, narażasz się na fizyczne i emocjonalne wyczerpanie. Zamiast tego, uczysz się słuchać swojego ciała i umysłu, rozpoznając, kiedy potrzebujesz odpoczynku. To podejście pozwala ci na zachowanie zdrowia i energii, a także na cieszenie się życiem zarówno w pracy, jak i poza nią. Wyobraź sobie, że masz weekend wolny od pracy. Zamiast spędzać cały czas na odpoczynku lub, przeciwnie, na załatwianiu wszystkich zaległych spraw, decydujesz się na zrównoważone podejście. Planujesz czas na relaks, ale także na aktywności, które sprawiają ci radość i dają poczucie spełnienia. Dzięki temu weekend staje się czasem regeneracji, a ty wracasz do pracy z nową energią i zapałem.
Utrzymanie równowagi między działaniem a odpoczynkiem to umiejętność, która przynosi zdrowie, spokój i satysfakcję w życiu. Kiedy uczysz się harmonijnie łączyć pracę z odpoczynkiem, odkrywasz, że obie te sfery są równie ważne dla twojego dobrostanu. To podejście pozwala ci na życie w większej harmonii i równowadze, a także na pełniejsze cieszenie się każdą chwilą. W miarę jak zastanawiasz się nad tym, czego się nauczyłeś, staje się jasne, że stoicyzm oferuje drogę do bardziej spokojnego, odpornego i zrównoważonego życia. Każda lekcja, każda zasada omawiana w naszych materiałach to potężne narzędzie do radzenia sobie z codziennymi wyzwaniami z większą klarownością i spokojem. Nie chodzi tylko o teorię, to filozofia życia, która może głęboko zmienić sposób, w jaki radzisz sobie z wzlotami i upadkami istnienia. To moment, by przyjąć tę mądrość i zastosować ją w praktyce w swoim życiu. Wyobraź sobie, jaki wpływ te lekcje mogą mieć na twoją osobistą podróż. Kiedy zaczynasz internalizować i żyć zgodnie z zasadami stoicyzmu, twoja perspektywa się zmienia. Problemy, które wcześniej wydawały się przytłaczające, zaczynają wyglądać jak możliwości rozwoju. Lęk i stres ustępują miejsca poczuciu kontroli i wewnętrznego spokoju. To potężna transformacja, a nasz kanał jest tutaj, aby poprowadzić Cię na każdym kroku tej podróży, oferując cenne i praktyczne wskazówki, aby każdy dzień stał się bardziej znaczący. Teraz masz okazję kontynuować tę transformację. Subskrypcja naszego kanału oznacza coś więcej niż tylko oglądanie filmów. To zobowiązanie wobec siebie, swojego rozwoju osobistego i dążenia do pełniejszego i bardziej świadomego życia. Każdy nowy materiał pozwala Ci zgłębić nauki, które mają moc poprawienia Twojego życia. To nie jest tylko wybór rozrywki. To decyzja o wartościowaniu swojej podróży i inwestowaniu w swoje samopoczucie emocjonalne i mentalne. Pomyśl, jakby to było mieć stały dostęp do tego źródła mądrości, dostępnego zawsze, gdy potrzebujesz wskazówek, inspiracji lub przypomnienia, że masz moc kształtowania swojego życia. Nasz kanał jest takim zasobem, żywą biblioteką wiedzy stoickiej zastosowanej do współczesnych wyzwań. Każdy film to okazja do nauczenia się czegoś nowego, wzmocnienia swojej odporności i zbliżenia się do życia, które zawsze pragnąłeś. Więc na co czekasz? Transformacja zaczyna się od jednego prostego działania. Zasubskrybuj nasz kanał teraz. Stań się częścią społeczności, która dąży do życia z celem i równowagą. Dołącz do nas w tej stoickiej podróży i odkryj, jak każda lekcja może rozświetlić Twoją drogę. To nie tylko oglądanie, to życie, rozwój i osiąganie swojego prawdziwego potencjału. To Twoja szansa na dokonanie zmiany w swoim życiu. Zasubskrybuj i zacznij przemianę już dziś.